To witamy w kolejnym potężnym wpierdolu w Warlords Battlecry 3 3v3. Ze mną przepotężny Edwin na swojej mainowej rasie, czyli Imperium.
<laughs> Skoro tak mówisz.
Oraz potężny Gerapson również na swojej mainowej rasie, czyli Rycerzu.
Witam, witam, nie wiem, wysoki elf.
No i moja skromna persona na Zarazie.
Cinek na zarazie to chyba dobry jest z tego, co mówili.
No.
Ale może mi się wydawać.
I gramy na potężnego Skowrona, Arka i Artura.
Tak, i raszujemy dół w stylu mistrzów tej gry.
Drake'a.
No nie wiem, może, no. Rasz dół.
No zobaczymy, bo kto ma dół, ten wygrywa.
<laughs> Kto? Nie, właśnie będzie...
Nazwę ten materiał taktyka pod Drake'a.
Właśnie będzie odwrotnie, będzie tak, że będziemy mieli dół, ale <laughs> dostaniemy pierdol. Kto ma dół, właśnie ten przegrywa, to jest odwrócone. Właśnie nie możesz mieć dołu, żeby wygrać. Ale w sumie to jest dziwne, bo jak tak teraz się zastanawiam, to większość gier jest pchana dołem, a nie górą. Bo w sumie dół jest węższy od góry, może to o to chodzi? Czyli tam jest... No ale właśnie, jak jest węższy, to tam jest się łatwiej bronić.
Czy nie szeroko było, tylko wąsko było.
No na dole tak.
Ojej.
Za boginię! Masz nową budowlę do dyspozycji.
Cinku, poproszę jeszcze raz o metal.
Metal powiadasz. Masz 200.
Przydałby się, no. O, dziękuję bardzo. Dobra, pójdziemy tym razem jednak na środek.
O, no już tu szkieletem jest.
Muszę, kurde, zapamiętać, które to jest miejsce, żeby te dwie kopalnie przejąć, bo jakoś zawsze mi się to udawało, a ostatnimi czasy tak średnio.
Masz nowe jednostki do
Forma mutant chyba słynna.
Trochę luźniejsza zabudowa nie zaszkodzi.
O, mi jebno tym szkieletem, pechowo.
O, jest LOL na midzie. No on gra chyba pod lisze, tak, na pewno. Nie gra pod Slayerów. Moim zdaniem gra pod lisze.
Jakiego ma hero?
No pod lisze. Najgorzej jak zrobi szkielety. No my musimy mieć dużo rzeczy, które są w stanie mu to kasować.
Badania zakończone.
Łapa mi dzisiaj coś spierdala.
No dobra.
Kryształu mi trochę brakuje.
No nie dam krychy, bo potrzebuję płonących, jak wiadomo. Pytanie, czy potrzebuję te trzy dołu?
A.
No mogę kliknąć to te trzy. To nie może być złe.
Masz nową budowlę do dyspozycji. Twój bohater został zaatakowany.
No nie, no nie przejąłem tych dwóch kopalni. Mało tego, nie przejąłem tej kluczowej. Dobra, łuki się robią, płonące się robią. Te trzy się robi. Mam. <laughs>
Badania zakończone.
Masz nową budowlę do dyspozycji. Może jakieś kurde słonie bym dorzucił?
Dobra, aha, masz środek, to idę na Artura.
Chwilowo mam. Robię pierwsze łuki.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
No i dobra, i masuwa maksymalna łuków. Potem być może... O, jest Artur nam idzie. Weź tam tymi szlamami go, no.
Chyba nie zdążę.
Pytanie, czy jakieś kataski na ten dół zacząć robić. Najgorzej, jak on w sumie dumy zrobi, bo ja nic nie mam na dumy. Nie wiem, czy zdążysz, ale jakbyś zdążył, to byłoby nice. Na dole pełno szkieli niebieskiego. No zabijaj mu te szkiele, on marnuje szkiele. Dobrze. Marnuje manę. Dosyłam łuki na dół.
Ja zacznę robić w sumie. Za dużo metalu wpierdalam. Trzeba przeskoczyć trochę.
Ja właśnie z metalem mam problem. Musiałbym na te 4 zebrać. Ale mam już ile? 64% płonących. To ja bym zaraz mógł wchodzić. Co prawda mam mało łuków. Ej, on ognikami wyszedł. Dosyłam te łuki. Możemy mu metal spróbować zniszczyć.
Dajcie 100 metalu, bo sobie mieszy nie kupię.
Właśnie nie mam metalu. Pizda tu napisał. Niestety. A jak ten Artur jest na jakieś cienie na midzie? Chodź mu metal zniszczymy przed bazą. No, osłaniaj mi tam łuki na dole.
Artur musiał w cienie zmorfować i mu poniszczyłem dużo.
Aż tak chcesz? No podkreśl.
Albo przejmij, albo przejmij. Nie no,
Dobra, ja w sumie potrzebuję metalu.
znowu oberwałem od jakiegoś pomnika z dupy. Dobra, to przejmij. Żeby nie mieli wizji. I możemy zaraz wchodzić. Ja już sporo mam tych łuków. Zaraz będę też katasy robił w sumie. Jakieś słonie, no coś tam będę miał.
Skow nie ma wizji u góry w ogóle.
Dobra, dosyłaj na dół. Bo ja mam już płonące. Ja bym już mógł wchodzić. Jakbyśmy mogli przejmować, no to by już można wchodzić. Dosyłaj gepardzik łuki. I powiedz, jak ty będziesz miał płonące. Jak ty będziesz miał płonące, to moim zdaniem możemy wchodzić.
Nie mam za co jeszcze, kurwa, płonących. Tak mi, kurwa, złota potrzeba.
Dobra, już też katasy robię.
Dajcie kurwa złota.
Oni się chyba przemieszczają.
Naprawdę, zakolejkuję to.
Artur zrobił same zjawy.
To co, my będziemy wchodzić, to oni będą wchodzić?
No to pójdzie w cienie.
Idzie środkiem na te moje te szlamy.
No to bij się ze zjawami, no gdzie uciekasz?
Za dużo tego.
Ale bij się, no przecież to są zjawy, a nie cienie. Tracisz szlamy na pomnikach. Zabijesz mu zjawy za darmo. Przecież to są zjawy, które biją zimnem i są podatne na fizyki.
Dobra.
Dużo nie
Dobra.
Wiem, te płonące jest okej.
zrobiłem.
No, biłeś przynajmniej.
Robi się płonące, to wchodzimy jak coś.
Przecież to...
Zajebie łuków ten czas.
No ja już mam łuki z płonącymi i mam biblioteki.
To kaplicę będę coraz bliżej budował, o. Bo to się przyda tak czy siak.
No ale Cinek, dosyłaj oczka i raszujemy, no halo, czy my mamy ten...
Mam nad wodą u góry.
No to kurde, mieliśmy raszować, nie?
Tak.
Tylko przypominam, zrobił cienie na midzie.
Daj mi łuki na dole pod drugą kaplicę.
Dobra.
To najbliższe takie coś się buduje. Ja sobie zrobię.
Dobra, możemy spróbować mu po drzewkach strzelać. Dosyła od góry. Od góry się cienie gromadzą, trzeba to wystrzelać.
Ja bym poczekał, bo zobaczą kaplicę do straczki dostaną. Uuu, dawajcie w kaplicę, w kaplicę, a tak to miecze będą.
No ale... O Jezu, Skorpio, człowiek, serio.
Nie no, strzelamy, strzelamy za darmo.
To chodź do kaplicy, ja już do ich przewierzy.
Szkiele idą. No, morfuję.
Dobra, możemy się dać teraz, dobra. Dosyłam łuki.
No ale Cinek, ty masz coś? Czy mamy ten sam plan, czy
Tak.
No bo nas tu pochodzą, panie Cinek.
zmorfował Slayerów? No to zmorfował Slayerów.
Po łukach strzelaj. No, jak padnie jedna kaplica, to ten.
W sensie po ognikach.
Jak padnie jedna, to będzie druga, tak?
No ale on zmorfował Slayerów, a my tu jesteśmy we dwóch, no halo.
Są moje oczka nad wodą.
No ale nad jaką? No masz 5 oczek, no.
I szlamy lecą od góry.
No ale mieliśmy raszować, a nie mamy nawet...
No jestem tu.
No...
Dosyłam.
Wiem, że jesteś. Posyłam z kataskami, ale już widzę, że już jest... To już jest trochę too late.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
No dosyłajcie w Moralesa, no. <laughs> I fokus na wieżach, fokus na wieżach, ale jeszcze nie teraz.
Wysyłamy.
No Mroczny Elf dosyła i Undead dosyła z tyłu.
Miecze, musimy na miecze czekać.
Nie no, miecze są, bo tylko niech się tam jakaś ilość tego zrobi.
My musimy siege'ować, to już są potrzebne kataski. Już jest kataska, ale nie może przejechać. Ja już dosyłam kataski z dwóch budynków. Potrzebowałbym złota jednorazowo. Jednorazowo bym złota poprzygarnął.
Niestety nie mam, panie Edwin.
No nie...
Skowron z góry ogniki wysyła do pomocy.
No to myślę, że mogą się obronić, jak będą mieć double ogniki. Gdzie ta kataska? No jak to wolno jedzie, come on. Ej, doszli coś, bo szkiele dosyła od góry. Nie mamy jak wiesz zniszczyć.
Mi jest bardzo ciężko z tej góry zejść, zanim ja zejdę.
Liszę, liszę. Dobra, cofaj pod kaplicę, cofaj pod kaplicę. Muszą katasy dojechać. No kurde, ale mieliśmy mieć coś na te, a nie mamy. Mieliśmy mieć coś na...
No my to jesteśmy, panie Cinek, we dwóch. Jakby to było w trzech, to ładnie
Ale ja nie mogę z tej
No trochę...
by było.
góry, to tyle zajmuje przez tą wodę jeszcze.
Jak ta kaplica powstanie, będzie dobrze, jak nie, to będzie źle. Liczę, że powstanie jednak, albo i nie. Nie powstanie. Bo ta z tyłu nie sięgnie.
Nie, sięgnie. No ale nie mamy tu nic, kurde. Bez kitu, nic tu nie mamy.
Artur mnie odcina, cienie ma na środku i nie mogę przelecieć.
Jak?
Ja idę
Gdzie ma cienie? No to...
też pod
Czaro już są, czaro już są.
O, się trzeba bać, chłopy, trzeba się tego bać.
No ale kurde, mam wrażenie, że tylko ja tu mam armię.
Jeszcze mnie tutaj cienie odcinają.
Co ta kataska robi?
No nie, no ta katapulta jest upośledzona. Pustki już budują, to już musi być siege. Ja przestaję robić łuki.
No to katapulty. Ja tam łuki z 6 będę robił.
No. Ja przestaję, muszę kupić dochody, handel. Bez handlu nic nie zrobię.
Twoje oddziały zostały.
Dochody, handel.
Budujmy to i tyle. To już teraz już jest za późno na wasza, bo to już musi być siege.
T5. To już musi być siege z katasami.
A, bo to nie ma co się wypierdalać, nie? Niepotrzebnie.
Nie, ale te katasy są upośledzone, no.
Ewentualnie do ogników. Dobra.
On nawet nie wypełnił tej wieży, a katapulta nie strzela w to.
O Jezu, ja zapomniałem odblokować w tym broń oblężniczą.
Te katasy są też tak drogie, że mnie w ogóle nie stać na więcej. Ej, no czaro mi zabija katapultę, no.
Na dole?
No tak, steruj ktoś tu zaś. No i nie mogę przejechać, przesuń trochę, bo nie mogę przejechać. No i chce wybić mi ognikami kataskę.
Już.
Bejtują, bejtują, no trzeba tu sterować.
A.
Ale zniszczę mu zaraz jedną wieżę. Dobra, zniszczyłem jedną wieżę. Niszczę drugą, tylko broń katasek. Ja już tu mam te kataski.
To ja już sobie zakolejkowuję znowu.
Masz nową dyspozycji.
To co miałem robić. Co ja kurwa, dobra, jest handel, na szczęście, bez handlu byłaby pizda. Dobra, ale mieczy powstało.
Handel, no ja też bym chciał handel, ale mnie nie stać.
O, padło tych ogników trochę teraz. No raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, to mu popsuje gospodarę trochę.
Dobra. Kliknięty handel.
Masz nowe jednostki.
A ja mam, ale będę miał złoto teraz.
No nie, wyjaśnił mi te katasy, nie wiem czym, ale miecze chyba na dole.
Jestem oczkami na dole.
Mało ciał. Nie, dobra, teraz nie.
Miecze.
Wyjaśnił mi kataski, no miecze, żeby ogniki.
Już handluję.
Mantykory już ma. Musimy mieć też harpie na dole i hydry, takie rzeczy. Mam dochody 3. Mam jakichś magów.
Nie, bo będzie pizda dla was, musimy dosyłać, bo
Dosyłam, ale ja się musiałem mocno... Musiałem się mocno przestakować. Też dół byś se mógł wypełnić.
katapultą popsuć, to jest KT1. Weź mi jedną katapultą zeshiftuj, jedną tylko.
A, jedną kataską. Dobra, takąś tam z tyłu zashiftuję.
Zaraz, zaraz, zaraz będzie na dole przesuwanie się do tyłu. Ja już będę robił do tyłu kaplicę, bo musi być na z tyłu kaplica dodatkowa. Jakby się przesuwali.
No nie stać mnie na T5. Kamienia nimo. Dobra, T5. O, mam tego uselessa jednego. No nie, zniszczył mi.
Przepychają nas na dole z liszami.
Dosyłam, ale jest ciężko.
Dobra, ja spróbuję w Undeada wejść.
No to wchodź, rób.
Jak dosyła.
Ale czemu ty masz cały czas jednostki z T2, Cinek?
Przechodzę na T5. I na harpie. Tylko metalu nie mam.
Bardzo kurwa TT, na dole się przebiją. Bardzo kurwa to ogniki miecze jebią, w chuj.
No tak. Ale to jest bez sensu. Z przejmowaniem byśmy to zraszowali w sumie. Akurat to jest mega bez sensu.
Dobra, cofamy się na dole, kolejne kaplice są.
Z przejmowaniem byśmy to zraszowali.
Kolejne.
Nie wiem, robię czary, może dostanę iluzję.
Oddziały zostały zaatakowane.
Ta, bo oni widzę, że się na dole sami będą pchać.
Nie no, już mam, przecież oni samymi ognikami to wybronili, no to jest bez sensu.
Ja już czaro u góry robię, a jeszcze harpie mi nie wyszły.
Właśnie trochę nie czaję tego Cinek, że ty niby grasz z nami pod rasza, na rasza nie masz jednostek, a już jest late i w late też nie masz jednostek.
Nie no, problem był taki, że ja tam miałem za daleko na dół, żeby szybko dojść.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
I jeszcze mnie Artur odcinał. Cieniami.
Czar chaosu.
Macie metalu?
Nie mam w ogóle. Czar alchemii.
Bo to we dwóch, to są dwóch ogniki, kurwa, za stąd tego tyle.
No tak. No
Pierdolę, to było z 30 ogników.
ale to jest bez sensu, że się można wybronić z samymi ognikami. No.
Dobra, dobrze, że dosłałem.
Ja cały czas dostałem tylko na dół, no to jest trochę przesada.
No, górę mi odbija z czaro. Muszę oddać górę.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Nie będę czarnych magów robił,
Twoje budowle zostały zaatakowane.
ale jest ciężko, jest z surowcami. Ja musiałbym sobie środek przejąć, żeby cokolwiek zacząć.
Teraz bez przejmowania to wszystkie rasy late game'owe powinny być osłabione instantowo, bo jak się wybronisz, to...
No ale nie idzie się przebić przez to, no przecież to z samymi ognikami się bronili, nie mieli żadnych jednostek, a już czachy są.
No.
Tą katapultę możemy za bunkrem spierdolić.
Ale mają no przecież ich kurwa kościana mnie bije z 20 zasięgu, a te moje katasy upośledzone nic nie robią, no. Nie wiem, co ja mam same katapulty robić? No to jest XD.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Jestem na dole, ale u góry mnie ciśnie.
No ja widzę, to ja robię też katapultę za bunkrem.
Kawaleria mroczna jest na midzie.
Dobra.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Musimy w te katapulty czymś.
Znaczy ja przejdę na swoje katapulty, to będzie inaczej. Z wielu budynków chcę robić.
No nie.
Łukami to co możemy w pizdę wsadzić. Ja tu będę, jak chcesz, Edwin, to ja pójdę na maszyny.
Znaczy, no ja mogę robić te katasy, ale one są useless. I mało tego, ile tam jest mantykor, no.
Uwaga na mantikory! Dół mantikory!
No to ktoś musi to wyjaśnić. Masz harpie?
Mam, ale na górze na razie.
Czemu ich jedna ściana ma 11 expa?
Ej, nie, kończą mnie.
Weź. A, tak, all of a sudden.
Tak.
No to dobrze. Ja pierdzielę.
Bo Undead jest na górze teraz.
No ale to nie wiem, trochę wcześniej na przykład. Info?
No, skończą mnie, bo tutaj cienie, a ja mam wieże elektryczne.
Dosyłam, ale musiałbyś trochę wcześniej coś powiedzieć.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Nie no, skończę cię.
No, bo tak to byśmy przepchnęli dół.
Nie no, ale same mantykory, no to jest kurwa bez sensu obecnie. Przecież nie da się po prostu przebić. Nie da się przebić, mało tego, dopóki nie dojechała kataską, to się nie da nawet z jednej wieży zniszczyć. No to, a on nie miał nic oprócz ogników. No to przecież to jest bez sensu.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
No bo dostał teraz zastrzyk krychy od elfów, tyle cieni narobił u góry. No, tylko Rush mógł nam dać zwycięstwo.
No ale jak rasza cię nawet na dole nie było, no halo. Mieliśmy raszować, bo mamy zarazę i nie było tam żadnych jednostek.
No bo za wolno, żeby tam dojechać.
No to jak zarazą za wolno, no to jaką rasą nie za wolno? No XD.
Chodzi o to, że mnie Artur odcinał, jak przysyłałem z góry.
No to złą linią widocznie, złą...
Cofnij katapulty te dwie na dole, bo wydriftował ci.
Baza została zaatakowana.
Dobra, chuj w to. Mamy ja z tyłu.
Nie zdążę. Useless są te katapulty, one powinny mieć +2 zasięgu moim zdaniem.
Albo szybsze trochę powinny być. Moim zdaniem jeden w szybkości to jest trochę mało. Dwa powinny.
Nie no, jeżeli teraz się jedyny sposób, żeby się w ogóle przebić, to jest atakowanie katasami, no to one powinny mieć jakiś zasięg. A jak się katasami się nie idzie przebić, bo mają 12 zasięgu, czy 14. Ech.
No, głównie katasy teraz będę ja robił wtedy. O 3000 mi dało.
No ale bez sensu. No przegraliśmy, no górę straciliśmy. Jednym atakiem, bo nie było info.
Jakby chociaż wierzch nie miał, nie? To co innego.
Nie no, ma wszystko i mają wygranego lejta, no.
Jeszcze możemy chwilę, chwilę pokombinować.
Możemy się pobawić, ale to jest przegrane.
Dla zasady, nie?
Bez sensu, nawet nie było zagrożenia tym rushem. Nie było nawet kurwa close.
To no jeszcze ma magów, no to jest najgorsze. Jakby jeszcze jakbyśmy huby mieli, to by.
No nie, no nie mamy ras w ogóle, no ale kurde, normalnie sam wysoki, znaczy samo Imperium jest w stanie zepchnąć wysokiego, no nie wiem. A on nie miał nic, miał tylko ogniki, no maszyny są, ale co to nam daje?
No tych maszyn trochę jest na dole.
Masz nową budowlę.
No mogę odbić górę, ale to nic nie da. Jaką mam magię? Ja pierdolę, ale useless. No chociaż miał jakąś magię sensowną. Przecież ja się nawet przez pustki mrocznego elfa nie przebiję. No już milion czach jest na mizie.
Uważaj, czaro od boku u góry.
No dobra, niech się strzelają akurat z łukami.
Czarnym tam możesz wyssać, masz jednego.
Mogę, ale on ten nawet nie steruje. Gorzej, że ci czaro i tak robią te moje łuki, bo one walą po pustkach z jakiegoś powodu.
Gerappa, przesuń tą katapultę, co masz na dole, jedną taką, co solo stoi. Postawię tam hol.
Gdzie?
Tu gdzie mój kwazyt.
No mi jeden dum zabija całą armię, no to jest XD.
Tu gdzie kwazyt.
5 jednostek undeada mnie kończy. Undead we mnie wchodzi, przydałaby się jakaś pomoc.
Dobra.
Mam hal zarazy.
O kurwa, to na środku.
A, nie z tej strony.
Kurwa, ja się pcham do przodu, a to od tyłu wchodzą.
Nie, dobra, mnie też to kończy, bo ja mam całą armię u góry. Mnie też skończy, bo mam całą armię u góry.
Masz złoto na jakichś najemniorów, Edwin.
A już czachy. Nie, nie dawaj. Od razu mi i tak zejdzie.
No to dam ci, bo ja nic nie robię.
Możesz dać. No mnie same dumy robią. Jakie to jest XD, że teraz się nie da nic zrobić? No to jest bez sensu. Że fakt, że mogliśmy być we trzech, no ale on miał samniki, nawet nie miał armii.
Wchodzą znów, Edwin, w ciebie. Gerappa, doślij z bazy to, co masz te łuki.
Wiem, że wchodzą.
Wysyłam, wysyłam.
No i kończą same szkielety w sumie. Jo, czarał też na górze, no to jest bez sensu, to jest w sumie...
Nie, no nie przepnę się to solo. Już to już po grze.
No oczywiście, że się nie przepchniesz. Już dawno jest po grze. Rasowo i tak było, ale nie wiem.
Jeszcze się łudziłem, że w ciebie nie będą tak szybko wchodzić, że coś tam kombinują.
Nie no, mają surowcowo nawet.
Oni od razu z odcinkiem.
Przecież kurwa, nawet surowcowo mieliśmy przewagę, no ale to jest bez sensu.
Nie wiem, no żadnego impaktu tą zarazą, Cinek.
No,
Przez chwilę tylko trzymałeś górę, no ale to tyle w sumie.
potraciłem też te, dosyłając z góry.
Za dużo szlamów, za mało oczek, co ci mam powiedzieć.
Musiałbym się na dole budować, żeby te oczka od razu wychodziły i szły, a nie przez pół mapy.
No to mogłeś je przesyłać przed moją bazą, a nie gdzieś tam za liniami wroga. No jak już poniszczyłeś kopalnię, no to już dalej nie było. Trzeba było w tym momencie...
No ale zanim to zejdzie z góry na dół pionowo, jeszcze w lewo do końca mapy, no to to mega długo.
Nie, trzeba było odkolejkować już szlamy. No my mieliśmy już te 5, a ty robisz szlamy.
Ale miałem metal. Miałem metal dalej.
No to jak miałeś metal, no to <laughs> lipa, no. To tam powinien stak oczek wchodzi, no co ci mam powiedzieć? A było 4 oczka tam były, no trochę XD. To ty miałeś być główną siłą raszującą, a nie my, no halo.
To musiałbym na dole się budować, bo za długo.
No jak, za długo? No nie wiem, jakoś dziwnie. W sensie szlamy na początku spoko, jak już porobiły im kopalnię spoko, no ale potem całkowicie bezużyteczne, od razu do wywalenia. Jeszcze jak oni mają wieżę.
A ja od razu zrobiłem z 20 budynek do tych oczek.
No to gdzie były te oczka?
No, one cały czas wysyłałem na dół, ale się zblokowały u Artura.
Twoje oddziały zostały.
No nie, to nie wiem jak wysyłałeś, chyba przez jego bazę.
Przez wodę, na skosach jakby.
No ale to czemu tam doszło 5 oczek, a nie 2 staki?
Zobaczcie, nie mam bazy, ale wciąż mam dół.
Bo
No widziałem, wiem.
w sumie jak
Może się na pomnikach wyrąbałeś.
wy wchodziliście, to w tym momencie jeszcze nie ma tak dużo tych oczek, jak się pójdzie pod szlamy.
No jak nie ma tak dużo, ja miałem płonące 3 minuty zanim my wchodziliśmy. No kurde, stak oczek idzie mieć albo więcej, idzie mieć 2 staki oczek, jak się gra zarazem. No ja nie wiem. A było tych oczek legitnych.
Miałem dużo, ale miałem rozproszone to właśnie.
No to właśnie był błąd.
Trochę u góry, trochę o Artura się rozbiło.
No to właśnie był błąd, bo my nawet jednej wieży nie zniszczyliśmy, to było bez sensu.
Mój błąd, że nie budowałem się na dole. Mogłem te budynki do oczek na dole porobić, a na górze tylko do szlam i walczyć szlamami.
Ale oni nie mieli...
To wtedy bym miał dużo na dole.
No ale oni nie mieli nic, no kurwa, samymi ognikami, no to jest bez sensu. Nie grając pod ogniki, robiąc sobie ogniki się idzie wybronić.
Nie na samymi ognikami. Undead przecież dostał wszystko.
No ale ile dosłał? Jakieś pojedyncze szkiele, tak realnie to nic tam nie dosłał. Wybronił się samymi ognikami, nawet nie tracąc wieży. No to jest bez sensu, jest patrz w takim razie, skoro nie da się zraszować.
Jeszcze Manticory miał szybko, mistyków.
No Manticory miał poserować, no ale jak, nie, mistyków nie miał akurat.